Ale zachowuję się jak malutkie dziecko. Jak dwulatek. Spać iść. Ale muszę pilnować, bo nie ma komu. A tak jak major był, to na dwóch się pilnowało. Trochę on, trochę ja. Trochę on pośpi, trochę ja pośpię. I tak było pilnowanie domu, majątku tego domu naszego. I szanowni Państwo, kochani moi, ja proszę Was z całego serca, nie róbcie takich figlów, nie wyrabiajcie, nie znęcajcie się nade mną i nad majorem, tylko jak chcecie pomagać, jak Bóg nakazuje i Matka Boska, i Pan Jezus, to naprawdę pomagajcie. Od serca, od Boga, od Matki Boskiej, od Pana Jezusa. Ani nie wiadomo, co wyrabiacie i tak dalej. Ja mam dość. Ja mam dość takich nie wiadomo co od was. Znęcania się, zgrywania się. Bo to wy robicie nie ze mnie pośmielisko, tylko z siebie robicie. A zamiast robić to, to weźcie zeszyt, książkę do nauki i za te dwa dni wolnych od nauki nauczcie się wierszyka, co zadane, z matematyki, z fizyki, z historii, angielskiego, niemieckiego języka i tak dalej. Odróbcie lekcje dobrze. Przygotujcie się na poniedziałek. Tak jak człowiek przygotowuje się do pracy. Dorosły. Jak ja chodziłem do pracy, to ja też przygotowywałem się do pracy. Że dbałem, musiałem Myśleć, jak się przygotować, co będę robić, co mnie szef da do roboty, jaką da robotę, gdzie pojechać, w którą stronę, gdzie co do czego. Tak, bo kierowca i mechanik to zawód bardzo ciężki, powiem wam. Ciężki i powiem tak, niebezpieczny. Ja jeszcze jak młody chłopak byłem, jeszcze taki podlotek, to wam powiem szczerze, kochani moi. Tam na Warmii, jak przyjedzie ciągnik, jeszcze Ursus C trzysta trzydzieści, a tam było pole pegerowskie, to stawiali u nas na podwórku P G R, P G, z P G R-u yy, ciągniki do orania. To ja, jak małe dziecko, siadałem bez kluczyka i udawałem, że ja jadę. Cieszyłem się tą jazdą. Chciałem zostać kierowcą, mechanikiem. Tak, spełniło się moje marzenie. Dziękuję Tobie, Panie Jezu. Ale myślałem, że to zawód jest lekki, nieodpowiedzialny, że to bezpieczny zawód jest, a nie. W każdej chwili można ponieść śmierć, śmierć, śmierć. Jak nie sam wypadek spowodujesz, to inny człowiek spowoduje, który jedzie na alkoholu. Na alkoholu jedzie i on nie patrzy, bo u jego w oczach światło to jest poczwórne albo popiątne wtedy.
Krzysiek, ludzie pytają, co z, co z majorem będzie.
Szanowne Państwo, kochani, pytacie się, co z majorem będzie. Nie wiem. Nie wiem, odpowiadam. Bo nie ma. Nie ma.
A jak przyjdzie?
Będzie ostra rozmowa. Ostra rozmowa będzie. Ostra będzie rozmowa. Jeszcze raz mówię. Będzie taka ostra. Nawet przyjedzie policja i karetka pogotowia. I umieszczę jego na leczeniu.
Gdzie?
W Choroszczy.
W Houston?
W Houston. A dlaczego Houston nazywasz?
Tak się na to mówi.
Umieszczę w szpitalu psychiatrycznym. Z tego powodu, że ja mam dość przez jego szarpania nerwów, bicia po głowie,
On cię bije po głowie?
tak, znęcanie się, wyzywanie różnymi słowami wulgarnymi przez jego. Sami mówicie na, na YouTubie, na kanale poza komórką, a później ja zapytuję się, co boicie się jego? No boimy się! A przyjeżdżacie to takie jak aniołki. Jakby dopiero się narodziliście się. Jakby w łóżeczku leżycie. Jakby co dopiero macie smoczka w ustach. Nie możecie otworzyć ust. Nie możecie otworzyć ust, bo macie smoczkach, smoczki w ustach. Boicie się jego. Nie możecie jemu, to niekoniecznie bić się, ale wytłumaczyć jemu. Słownie. I powiedzieć dokładnie, jeżeli będziesz, major, nie będziesz przychodzić do domu, nie będziesz zawiadamiać Kononowicza, naprawdę my ciebie samą umieszczymy w wariatkowie.
Lud...
Ani, panie Kononowicz, pan mieszka z nim, tak mieszkam. A ja mieszkam tam i tam, a później okazuje się, że jesteś z Białegostoku. Że jesteś z Białegostoku. I nawet blisko mieszkasz. A mówisz, że mieszkasz w Krakowie, w Katowicach, w Kielcach, w Warszawie, wszędzie. A później okazuje się, gdzie mieszkasz? W Białymstoku. I szanowni państwo, jak chcecie, żeby major się znalazł, to ja wam nie dzwońcie do mnie, tylko weźcie telefony, zadzwońcie na sto dwanaście.
I teraz? Niech zadzwonią?
Teraz. Na sto dwanaście. I żeby policja zaczęła poszukiwać. Bo to już nie jest żarty. To już nie jest żarty. Dorośli ludzie. Wejdźcie w internet, zobaczcie, ile ludzi dorosłych ginie. Tak jak on w latach. Człowiek człowieka zabija. Ja nie wiem, dlaczego zabijają się. Za pieniądze chyba.
Nie wiem za co. Nie wiem za co. Jak człowiek inny da dom, dach, to zamiast pomagać dla gospodarza, to ucieka, wyzywa, nie wiadomo co wyrabia. Czy tak Bóg nakazuje? Matka Boska? Pan Jezus? Bo chyba ja nie rodzice nauczyli inaczej. Czcić bliźniego jak siebie samego. Pan Jezus dał przykazanie Boże. A wy umiecie czcić słowami wulgarnymi. Bardzo wulgarnymi. Ładnymi słowami. Nie będę tu cytować, bo dostanę bana, ale wulgar, wulgarnymi. Wulgarne słowa umiecie robić, dawać po mnie. Takie jak nie wiem. I po majorze, jak major prowadzi live. Dlaczego wy to robicie? To ja nie wiem.
Ludzie, ludzie pytają, czy z Mexicano będzie zgoda.
Nie, nie będzie.
Nigdy?
Nigdy.
Okej.
Szanowne Państwo, kochani moi, powiem tak. Jeszcze, jeszcze jedna osoba. Wtrąciła się w moje życie. Pani Ewa L. Pani mówi, że siedzi, mieszka teraz w Anglii. Śmiechu warte. Pani Ewo, ja wiem, gdzie pani mieszka. Ja panią dom nagram. Pani bzdury mówi, że opony przebili, a może przebili dla pani, bo pani mieszka w mojej dzielnicy, za mostem i pani tylko z tym Jareczkiem, a teraz może, bo pani dom jest na zielono pomalowany kawałek. Jak chce, chcesz pani, to ja nagram na kamerę swoją panią dom. Jutro podjadę, nagram z rana i przyjedzie mój komputerowiec i wrzuci mnie do komputera. I pani sama się zastanowi się, a pani jeszcze powiedziała na swoim kanale, że pani w Anglii bank przejmie. Pani kochana.
Przestań pani siebie się ośmieszać. Bo jak ja panią kanał oglądałem, a pani powiedziała, o ja chcę dla Kononowicza pomóc. Pani, kochana Ewo, ja nie potrzebuję pomocy. Ja dobrze wyglądam, dobrze żyję. Szanowna pani Ewo. Pani nie Lipka się nazywa, tylko inaczej. A pani z Meksykanem rozmawiała. I udawała pani, że pani jego nie zna. Że od innego tam jego telefon zdobyła. Pani miała jego telefon. Bo on z panią chodził. Ja panią widziałem, jak pani szła nawalona, jak buraczek czerwony. Tak, pani Ewo. Druga sprawa. Dobrze ten człowiek powiedział, że pani syna zabrali. Wszystko ten człowiek powiedział. Tak, bo zna panią. I ja znam panią. I pani nie udawaj, że pani w Anglii mieszkasz. I pani nie udawaj, tylko weźcie pani za pracę. A głupot pani, nie gadaj, że bank w Anglii przejmiesz? Śmiechu warte. Pani, chyba wie pani co? Powiem tak, pani Ewo. Padła na rozum. I to dobrze padła na rozum. I panią trzeba le leczyć. Chyba w Anglii tam Houston powstał. Drugi. To, to tam zawiozą panią. Pewnie, że jak pani zaszła do banku, to angielska policja się śmiała. Pani zaszła tu do Białegostoku, do banku. I nasza policja się śmiała się z pani. Bo pani powiedziała, że może na Lipowej, ale gdzieś <clears throat> czy do innego banku zaszła, że ten bank przejmę. A policja zobaczyła, że pani papiery ma wariackie, żółte inaczej. To mach, machnęła ręką na to. Bo ja powiem pani artykuł taki kodeksu karnego K K.
trzydzieści jeden. Kto lekko albo ciężko umysłowo chory, nie podlega karze. Całkowitej. Ani sądowi, ani karze, nic. Zero. Pani może wygadywać co chcesz. <clears throat> Na mnie, na, na innego człowieka. Może pani powiedzieć, że pani bank przejmie w Ameryce, w Anglii i tak dalej. Ludzie z panią będą się śmieli. <clears throat> Ja poczytałem komentarze tylko.
Poczekaj, Krzysiek. Słuchajcie, to nic nie jest studowane, naprawdę Majora nie ma od piątku. Poszedł i go nie ma. Mów dalej, Krzysiek. Mów o Majorze.
Co ja mam mówić o majorze? Ja już powiedziałem. W jeden sposób mam mówić, język będzie bolało. Nie, zboli już. I pani kończę o tej Ewie. I pani Ewo, zamknij pani kanał lepiej swój, bo ja wystąpię, proszę pani, do YouTube i, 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 i naprawdę pani zamkną kanał. I YouTube'a zamkną. Z tego powodu, że takie coś, że pani dzwoniła wszędzie po Polsce, a i do burmistrzów, i do Warszawy, i do prezydenta nawet dzwoniła pani. Czy pani nie pada czasami na rozum? Pani pada na rozum już. Pani zajmij się swoimi dziećmi, synami, żeby syny ukończyli szkołę normalną, a nie jakoś tam przy, przymusową. Żeby mieli świadectwo normalne. Jeszcze pani powiedziała, że pani dzieci przyjeżdżają do pani i panią szanują. Pani kochana, przestań pani kłamać, pani Ewo. Tylko powiedz pani prawdę o, o sobie. Całą prawdę, szczerą prawdę, bez kłamstwa, bez oszukaństwa. A teraz wrócę do majora jeszcze. Padło pytanie znowu, czy jest major? Nie ma. I, i ja go nie stworzę. Nie wiem, co się stało się. Mówię wyraźnie, że Proszę zgłosić sami na policję. Może was policja posłucha. Bo mnie już policja nie posłucha. Ale jak ja mówię zgłaszać, to wy się boicie się. Czego się bać się? czterdzieści osiem godzin mija? Mija. Można zgłaszać. I trzeba człowiek człowiekowi pomagać, ani ręce umywać. Bo wy się zachowujecie jakby takie Judasze. Że o, ręce umyliśmy, my czyste. My nie brudne. Kononowicz brudny tylko. Powiem tak, kochani moi. Tak. Kononowicz różny jest i brudny, i czysty, jak trzeba. To tak trzeba. I Kononowicz nie nagrywa jakich bzdur, tak jak wy nagrywacie. Tylko Kononowicz nagrywa takie sprawy i robi sprawy, które dla was, żeby od Kononowicza pamiątkę, żeby jak spojrzeliście, żeby wiedzieliście, kto to zrobił. Żeby nie mówiliście, że to ten zrobił, ten zrobił. Nie. Tylko żeby <clears throat> wszyscy powiedzieliście prawdę. Prawda. Ale prawda chyba dla was w oczy kłuje. Wy chyba macie jeszcze w oczach komunę. No myślicie tak, o komuna jeszcze wróci, to my będziemy żyli jak lordy. Nie, już komuna nie wróci. Już ludzie nie chcą tej komuny. Czy ty chcesz komunę, żeby wróciła? Bo da, ale ty jeszcze młody człowiek jesteś. Jeszcze nie wiesz, co to komuna. Ile masz lat?
dwadzieścia siedem.
To jeszcze młody człowieczek jesteś, Marcinek. I powiem tak.
Kochani moi, zawsze już spać się chcecie. Już widzę, że pod oczami takie robią się od tego wszystkiego guzy. Tak. Bo już się zbliżam się coraz bliżej
A Majora nie ma.
do tego sześćdziesiątki. Do tej kopy. Otrzymam kopę w dupę i będzie po chłopie. Dostanę łopatą po grzbiecie i ciało moje zgnije
A czemu tak mówisz?
i tak dalej. Każdy umrze.
Ale ty jesteś jeszcze młody. Dopiero masz sześćdziesiąt lat.
Nie mam jeszcze sześćdziesiąt pięć, ale już mówię blisko kopy. Blisko kopy. I ta śmierć, każdy boi się tej śmierci. Boi się tej śmierci, jak nie wiem co. Tak. Dobrze, że wy się boicie się. Dobrze, że wy chcecie żyć dłużej, bo trzeba dłużej żyć. Każdy człowiek chce żyć dłużej. Ale ma tą naznaczoną godzinę. A tylko wie jeden sędzia. Jeden sędzia najwyższy. Kiedy każdy człowiek, każda kobieta, każdy mężczyzna, dziecko ma odejść. Szanowne Państwo, kochani moi, jak dziadek umarł tutaj, nie tutaj, ale w Wilkowie, tam gdzie ja mieszkałem, a tu przywiozłem dziadka i chowaliśmy. To był taki cmentarz, niedużo ludzi leżało na nowym cmentarzu. No, powiem nie mało, ale tak średnio. I dziadek świętej pamięci, grób dziadka był ostatni. Proboszcz zawsze święcił.